Miał wszystko, miał posiadłości, od młodości spełniał przykazania, był bardzo dobrym człowiekiem. I często też tak spotykamy takich ludzi, którzy mówią, ja jestem dobrym człowiekiem, to w zupełności wystarczy. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że niekoniecznie. Ten młodzieniec, dostojnik, on miał w sobie poczucie, że czegoś mu brakuje. Dlatego przychodzi do Jezusa i mówi, kto tak właściwie dostanie się do nieba, kto dostanie się do Królestwa Niebieskiego. Ja spełniam przykazania, jestem dobry, można powiedzieć, jestem gdzieś tam jakimś takim wzorem moralności. Nie można mi niczego zarzucić. Nie ukradłem, nie zabiłem, nic złego po prostu nie uczyniłem, szanuję po prostu rodziców, czyli przykazania wypełniam. Ale Jezus mówi, jednego. Jednego ci brakuje. Brakuje ci tego, żebyś sprzedał wszystko, co masz i oddał to biednym. Dlaczego? Dlatego, że miał wiele bogactwa i to musiało obciążać jego serce. Skąd wiemy, że to obciążało? Dlatego, że jak mu Jezus o tym powiedział, to on był strasznie smutny. Jego serce było strasznie ociężałe. To znaczy, że nie był wolny, ale że dobra tego świata było dla niego bardzo ważne. Dlaczego, kochani, nagrywam to na tle tej Mazdy? Bo można powiedzieć, że to jest chyba taka moja największa posiadłość. Ja jako kapłan nie mam nawet swojego domu. Czyli to znaczy nie mam po prostu takiej mojej swojej posiadłości. Czemu? No bo fara jest takim miejscem, gdzie po prostu mieszkam, gdzie żyję. Mój dom rodzinny wiadomo, że jest miejscem, gdzie zawsze mogę po prostu być, ale nie mam swojego domu. Więc można powiedzieć, że to jest taka moja <laughs> największa posiadłość. To na drugim miejscu bym chyba zaznaczył mój ekspres i to jest tak właściwie tyle. Czyli tych posiadłości, można powiedzieć, mam mało, więc nie ma zbyt z czego po prostu rezygnować. Ale mogę też powiedzieć śmiało, że niczego po prostu mi nie brakuje. Dlaczego? Dlatego, że jestem w rękach Pana Boga i Pan Bóg się o wszystko troszczy. Kochani, zanim Jezus powiedział, że jednego ci jeszcze brakuje i idź sprzedaj wszystko, co masz, to o tym mówi Ewangelia według Świętego Marka, że spojrzał na niego z miłością. I to jest, kochani, niesamowite. Czyli nim Jezus mu powiedział, idź sprzedaj wszystko, co masz, to spojrzał na niego z miłością. Czyli to jest wynik troski. To nie jest tak, że teraz Jezus chce nam odebrać wszystko, że chrześcijaństwo jest religią po prostu dla biedoty. Nie, ono jest również dla bogatych, ale to, to obciążało po prostu bardzo mocno jego serce. Nie, to bogactwo całe. Więc dlatego po prostu Pan Jezus mówi, żeby poszedł, to sprzedał. No i on spochmurniał, on był wtedy zasmucony, mu nie było to na rękę i odszedł. Odszedł, bo wiedział, że nie jest w stanie tego zrobić. Kochani, co jest twoją posiadłością? Co jest czymś takim, bez czego nie wyobrażasz sobie życia, takiego tutaj doczesnego? Co cię tak bardzo mocno trzyma?
Czy masz właśnie takie rzeczy? Bo może jest coś takiego, co nie pozwala osiągnąć tobie pełnej wolności. Bo może jest coś takiego, co cię bardzo mocno ściąga w dół i nie pozwala ci po prostu mieć takich skrzydeł i odlecieć jak taki orzeł i szybować po niebie, szybować w tym życiu. O to też chodzi, że masz po prostu, masz taką radość i takie poczucie wolności. Orły, mam wrażenie, że one mają poczucie bardzo wielkiej wolności, że szybują właśnie po tym niebie, że kiedy właśnie wyciągają skrzydła, to one są potężne. To jest takie potężne doświadczenie wolności i do tego nas zaprasza Jezus. On tego dla nas chce, żebyś był wolny. Więc kochani, bardzo was do tego zachęcam, zapraszam, żebyście dbali, żeby wasze skarby były budowane w niebie, nie tylko tutaj na ziemi. Więc na drogę tego wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Trzymajcie się mocno, miejcie dobry dzień.